Maszyny Team i witam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale z FSA 19. Dzisiaj się znajdujemy na mapie Felsbrunn z gospodarstwa serii od zera do farmera. Tak jest. Właśnie to jest całe gospodarstwo, będzie można je pobrać, ale to kiedyś. Zrobimy sobie jeden jeszcze odcineczek. A teraz mamy oprowadzenie. Mamy halę taką dużą, nie wiem, na kombajn. Kombajn mi się tu nie mieszczę, muszę ją trochę chyba przerobić, albo co, muszę inną chyba dać, ale w taką samą prawie, znalazłem jedną. Tutaj mamy kosiarki Lely, tu mamy dwie, jedną do przodu, jedną do tyłu. Mamy Pöttingera, nie są oryginalnie, te dwie Lely są na modach, ta do przodu Pöttingerka jest oryginalnie to jest z modów. Tak, idziemy dalej, trochę zacina, ale git. Tu jest przyczepa, krampę i tyk. Na razie jeszcze pół maszyn chyba nie będzie, a kombajn sobie tylko zapomniałem wygasić. Tu mamy Case'a Magnum 340 CVX, obciążniczek do niego jak ulał. John Deere stoi 7311R, bezużyteczny, na razie obciążnika nie ma. Kerchera. O. Dobra. New Hollanda mamy. Jeszcze mamy Fenda, nie dodałem, ale będziecie mieli. Mamy Claasa Lexiona z wózkiem z tyłu. Mamy takie silosy wielkie. Dobra, tu mamy. O, tu mamy na miejsce na trzymanie koni. Już mamy jednego konia nawet. Kupiłem. Dobra, otwórz. Z chudami gram, ale przykro mi. Tu mamy halę na maszyny, tu mamy talerzówkę, rozsiewacz, kultywator, siewnik, agregat, siewnik, zgrabiarka, przetrząsarka. Oczywiście pług lemkenowski, no i dwa rozrzutniczki, jeden Samson, jeden Strautmann. Dalej tu mamy taką skarpę, akurat tu mi się udało zrobić jakaś. Tu mamy takie dwie. O. Tu tak trochę niedopracowane, ale taką mamy halę na kombajny, można, tu mamy na siano. Tutaj się zastanawiacie, co to jest, ale tu na kury.
O, łazimy. Kury tu są oczywiście, będą były. Będą. Na razie nie będę otwierał. No, o. O, no, otwórz się. Tu zaraz przyjdziemy, tu mamy widać ogrodzenie, żeby kury nie wyszły. Ale idziemy dalej. Tu mamy taką też halkę na maszyny. Przyczepy i dwie same zbierające stoją. Dobra, tu idziemy dalej. Silos na kiszoneczkę. Właśnie. Tę rampę mamy taką, żeby tu, jak nie dosięgamy turem, to tu wjeżdżamy. Tutaj na obornik postawione. Tutaj na, o, gdzie idę właśnie mleko, a tu właśnie sama obora. Możemy wejść. Właśnie tu będzie trzeba wybierać obornik. Właśnie krowa idzie tutaj. Ania elo krowa. Mamy leli, wszystko. No i tutaj se przez bramkę, op. To właśnie nie wiem, co tu można sypać. Może jakieś siano, a tu sobie idziemy. Dobra, idziemy dalej. To jakieś zbiorniki to mamy, dobra. Dobra. Jeszcze jedno gospodarstwo jest z świnkami. Ops, ops. To już się przeniesiemy. Tam jeden traktor postawiłem. Czekajcie chwilę. O, lokomotywa na Holland. Kesik. O, a jeszcze tutaj zapomniałem o tym panu. To jest właśnie, on tak będzie brzydko postawione. To jest John Deere T560. Dobra, idziemy dalej. O, tu fast tracka mamy. Właśnie tutaj ze świniami się znajdujemy. Tu mamy sprzęt, osprzęt do ziemniaków, grimasek, sadzarka, grimę, przyczepa TS16. Tu mamy oczywiście do też kopania dwie kopaczki mamy i fast track, który tutaj stoi. Mamy halę na ziemniaki, tu mamy silos. Tu taką można to widać, tu chyba się jest strefa rozładunku i tutaj wjedzie i tam można odpiąć. No dobra, idziemy dalej. Mamy szklarnię. Ciekawe, co tu można trzymać. Nie da się wejść? Aha, dziwnie, ciekawe, to się trzymać. Zobaczymy kiedyś indziej. A tu też jest szklarnia, tu też się nie da wejść. Tu mamy świnki, świnki są.
Chroma, chromaski. Możemy sobie postawić. Tu mamy na przykład, tu możemy sobie sypać karmę. Tu można kupywać właśnie w tym miejscu. Tu chyba na gnoju, nie, na wodę, a tu na gnojowice jest. A tu właśnie Tatrę postawiłem z przyczepą. O, już jest. A nic nie można nawet. Dobra, idziemy. Aha, dobra. Tu mamy jeszcze tutaj na głównej gospie też jest, no, o, można sobie, garażyk jest. Tutaj świnki chodzą, a tu, ops, gdzie tu wejdę? No, nie wiem, tu na słomę. Na różne. A tu mamy do pobrania wodę. Można z nią brać, to jakieś wodorosty pływają. Jeszcze pola muszę pokupywać jeszcze. O, tu widać. Mhm. No właśnie. T, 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 T jest skupione. T muszę kupić, T2, T3, 3, 2, T. No, jeszcze trochę nam zajmie to i będzie gites. Jeszcze muszę parę maszyn pozmieniać i będzie to do wydania. Ops. Mogę sobie przejść, tak właśnie skarpa mi się nie udało, muszę to wziąć. A, tu macie fajnie, możecie tak sobie tu wyjechać. To nie jest tak stromo, ale dobra. Ja wam za odcinek taki króciutki dziękuję. Do następnego. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Będzie do pobrania. Oglądajcie do końca. Cześć!